Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, każdego dnia witam się z Wami coraz wcześniej. Tutaj chciałam Wam pokazać, jak pięknie oświetlony jest Pałac Kultury i Nauki, ale jak widać nic nie widać, więc pozostaje Wam ten na moim wyświetlaczu. Oczywiście dzień zaczęłam kawą, niestety miałam ostatnią kapsułkę, ale hotelowy kubek mówi, że to będzie słodki dzień. No, powiem Wam, że miałam trochę wątpliwości, idąc o czwartej trzydzieści do prasowalni z trzema koszulami, ponieważ nie byłam pewna, co na siebie założyć i na pewno nie byłam taka szczęśliwa jak żelazko za mną, no bo jak można lubić prasować? No tutaj myślę sobie, Kasia, jesteś oazą spokoju, kwiatem lotosu na spokojnej tafli jeziora. I chyba tylko dlatego dokończyłam prasowanie. A teraz będzie zagadka. Kto pojechał na nie swoje piętro i swoją kartą próbował wejść do czyjegoś pokoju? No ja. Tu jeszcze rzut oka na wschód słońca i gdybyście pytali, którą z wyprasowanych koszul założyłam, no to żadną, bo kobieta jest zmienna, ja po prostu uwielbiam kombinezony. Mój ulubiony pan kierowca już do mnie czeka, no i jedziemy w stronę telewizji. Uwielbiam to miejsce i powiem Wam, że dzisiaj przeliczyłam, że w pytaniu na śniadanie byłam chyba po raz dziesiąty. Makijaż wykonany, mikrofon podpięty, lecę na nagranie. A po nagraniu wracam do hotelu na pyszne śniadanie. Tak, tak, dużo i dużo białka, ale ja tak lubię. Później kawka i nie dajcie się zmylić, nie podwójne, a poczwórne espresso. Pora się wymeldować, ale w drodze na dworzec jeszcze weszłam do H and M. I słuchajcie, miałam dylemat, czy chcę zdejmować kombinezon i mierzyć sukienkę. I drugi dylemat, czy nadal kocham róż. Wzięłam obie rzeczy, spróbuję w domu, najwyżej zwrócę. No i potem usiadłam na herbatkę, miałam popracować, ale bardzo wciągnął mnie artykuł o spokoju i znalazłam tutaj również wskazówkę, którą ja Wam zawsze daję, że trzeba wybaczać ludziom, którzy nas ranią. I drugi super artykuł, że wiedza i umiejętność niesienia pomocy zawsze się obronią. Później obejrzałam nagranie z pytania na śniadanie, bo było już na stronie, o jak ja zawsze gestykuluję. No i później lecę w stronę dworca. I gdybyście się zastanawiali, jak wygląda życie instagramera, no to życie na walizkach z dwoma telefonami, z serkiem wiejskim i kolejną łyżeczką, bo poprzedniej nie mogłam znaleźć. Ale wiecie, co Wam powiem? Lubię to życie i nie zamieniłabym je na żadne inne. I lubię to, że Wy w nim jesteście. Także dziękuję Wam ślicznie za wszystkie miłe słowa, przesyłam buziaki i do zobaczenia.